Teraz będzie jeszcze krótka medytacja anielska związana z aniołem i ze świętym Józefem. Jak ktoś chce, to może też otworzyć teraz Pismo Święte, Ewangelię według świętego Mateusza. Ewangelia według świętego Mateusza. Wersety z pierwszego rozdziału, z pierwszego rozdziału wersety od osiemnastego do dwudziestego piątego. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wersety od osiemnastego do dwudziestego piątego. A motto ewangeliczne na dzisiejsze spotkanie jest właśnie z tego tekstu. Zawsze nam też towarzyszy jakiś werset ze Starego czy Nowego Testamentu, a teraz Ewangelii Mateusza z wersetu tego rozdziału pierwszego, dwudziesty czwarty. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Amen. Więc tutaj jest podkreślone to, że anioł przekazuje słowa Boże Józefowi, którym Józef jest posłuszny. Czyni tak, jak mu nakazuje anioł pański, a przez anioła przecież nakazuje sam Pan. Więc przeczytam ten fragment, a potem go też tak prosto, krótko rozważę razem z wami pod opieką i, i obecnością aniołów. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić się potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami.
Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Ten tekst dzisiaj będzie czytany w czasie liturgii Mszy Świętej, Ofiary Miłości, związany ze świętym Józefem, tym oblubieńcem, małżonkiem Najświętszej Maryi Panny. Ale też jest tutaj podkreślona rola anioła. Akurat w tym fragmencie nie ma tutaj podanego imienia anioła. W Ewangelii Łukasza jest ukazany archanioł Gabriel, który przyszedł do Zachariasza, przyszedł też do Matki Bożej Maryi. Być może to był też Gabriel, a może inny z aniołów, może Rafał, może archanioł Michał. W każdym razie ten fragment mówi nam o tym, co działo się po zaślubinach. Maryja, Józef są już po zaślubinach, są małżeństwem ważnym, prawdziwym, pięknym, miłują się. Maryja jest niepokalana. Święty Józef na pewno też został uwolniony od grzechu pierworodnego, aby być przy Maryi, aby być przy Dzieciątku Jezus. A więc Maryja i Józef, ludzie o pięknych sercach, czystych sercach. I w tym momencie, zanim Maryja zamieszkała jako małżonka w domu Józefa, ma miejsce cudowne wydarzenie. Maryja poczyna Jezusa, Dzieciątko Jezus, z Ducha Świętego, z woli Boga Ojca. Jest brzemienna, jak tu też jest podkreślone, za sprawą Ducha Świętego. Józef chciał uratować Maryję przed zniesławieniem albo przed nawet straszną karą ukamienowania, bo za zdradę, niewierność była taka straszna kara, więc chciał to ukryć, że Maryja jest brzemienna, żeby właśnie Maryja była od tego zachowana, od tych ludzkich języków, oczu.
I chce oddalić Maryję od siebie. Nie chce ją przyjmować do swojego domu. Chce ją odprowadzić do jakichś swoich znajomych, bliskich, którzy nie będą znali Maryi, a będzie mogła tam urodzić dzieciątko. Bardzo cierpiał, bo nie wiedział, co się stało. Maria jest brzemienna. Z jednej strony przecież wiedział, że jest, że jest wierna, że jest czysta, że jest dziewicą, ale przecież też jest brzemienna, to widać. W tym cierpieniu więc modli się i otrzymuje odpowiedź od Boga pochodzącą we śnie. Ukazuje mu się anioł pański i wyjaśnia mu sprawę związaną z Maryją, jego małżonką. W kilku słowach tłumaczy: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki. A więc Józefie, ty swoją wiarą naśladujesz wiarę Józefa Egipskiego, syna Jakuba. Jesteś bogobojny, sprawiedliwy i czysty. Jesteś duchowym synem Dawida, pochodzisz z domu i rodu Dawida, bo tak było. Józef, duchowy syn Dawida. Nie lękaj się. Uspokaja, wycisza niespokojny umysł, udręczone serce Józefa. Bądź pełen pokoju. Widzę twój niepokój, ale Bóg chce, żebyś żył w pokoju, żebyś ufał Bogu, abyś wziął do swojego serca, do swojego domu Maryję, która jest twoją małżonką, jest twoją oblubienicą, jesteś jej oblubieńcem. Miłuj ją, troszcz się o nią, walcz o nią, ochraniaj. Albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. A więc stało się to wszystko, co się w niej dokonało, z woli Boga Ojca i z Ducha Świętego. A więc jest to cudowne, piękne, niezwykłe wydarzenie, poczęcie z Ducha Świętego. Jest w niej, w jej łonie dzieciątko, które jest Synem Bożym, Mesjaszem. To dzieciątko nie poczęło się z woli męża, ale z Ducha Świętego. Jedyne takie poczęcie, nigdy nie było wcześniej, nigdy nie będzie czegoś podobnego. Poczęcie z Ducha Świętego, tylko Syn Boży, który stał się człowiekiem, począł się w taki sposób. A więc to wszystko jest działanie Ducha Świętego w niej. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Bóg łaskawie nawiedził lud swój przez swojego Syna, wcieloną miłość i miłosierdzie. Porodzi Syna, któremu nadasz imię Jezus, On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów.
A więc jest to Syn, Syn Boga żywego. Z woli Boga, Ojca, Bóg Ojciec ci na to pozwala i zobowiązuje, abyś temu dzieciątku, temu chłopcu nadał imię Jezus. Dlaczego? Dlatego, że to imię jest symboliczne i z, o, też jest związane z misją tego dzieciątka, które kiedyś stanie się dorosłym mężczyzną i on odda swoje życie za swój lud. Jezus to imię Jeszua, Jehoszua znaczy Bóg zbawia, Bóg jest Zbawicielem. Bóg jest moim zbawieniem. A więc On zbawi swój lud od jego grzechów. To jest ten, który zbawi, już nas zbawił od naszych grzechów. Tylko On, tylko ten. Żaden inny człowiek. Nikt nie jest w stanie zbawić od grzechów. Tylko to już uczynił nasz Pan Jezus Chrystus. On jest jedynym Zbawicielem. A to zapowiadał właśnie anioł, anioł Pański świętemu Józefowi. A więc On uwolni od grzechów, od największego nieszczęścia ludzi, ludzkości, świata, grzechy ludzi. Zło. Bóg nienawidzi zła, grzechu, ale kocha grzeszników, których pragnie przez swojego Syna zbawić, odkupić, uszczęśliwić na wieki. A więc to jest Mesjasz. A więc Józefowi została ujawniona tajemnica mesjańska dotycząca tego maleństwa. O tej tajemnicy wiedziała Maryja, teraz dowiedział się Józef. Jeszcze wiemy z Ewangelii Łukasza, że dowiedziała się o tym także Elżbieta, matka świętego Jana Chrzciciela i samo dzieciątko w jej łonie, czyli mały Jan Chrzciciel, poruszony tym, że przychodzi Maryja do jej domu z dzieciątkiem Jezus i nikt więcej. No i oczywiście aniołowie, którzy znali tą tajemnicę, że to jest Mesjasz, Syn Boga. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka: oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. A więc wypełniają się słowa Boże, słowa proroka Izajasza. Dziewica poczęła i też porodzi syna. Tą dziewicą jest ona, ukochana Twoja Maryja, umiłowana córka Boga Ojca, matka Mesjasza. Ona ma w sobie Emanuela. Emanuel to symboliczne imię Pana Jezusa. Emanuel, czyli właśnie Bóg z nami. Bóg z nami, no bo Syn Boży, stając się człowiekiem, jest Bogiem z nami, między nami, dla nas i w nas, jeżeli Go przyjmiemy.
Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Czyli widzimy, że wszystko się w życiu Józefa, Bożego męża, człowieka pokoju, już też uspokoiło, wyciszyło. On stał się od tej pory mężem pokoju. Nie było w nim żadnego lęku, strachu o Maryję, o dzieciątko. Już wiedział, jaka jest jego rola, jakie jest jego zadanie, jaka misja. I od tej pory gorliwie wypełniał to wszystko, co Bóg od niego oczekiwał aż do końca swojego życia, aż do swoich narodzin, poprzez śmierć dla nieba, dla życia wiecznego, dla Królestwa Niebieskiego. Anioł się, Józef się budzi ze snu, więc jego cierpienie, jego ten czas trudny to był jakby taki rodzaj snu. Przeżywał cierpienie, rodzaj jakby takiego koszmaru, bo szatan go też dręczył, atakował go, kusił, żeby zostawił właśnie Maryję, żeby odrzucił to dzieciątko. A ten właśnie, a to jego życie stało się potem jednak pięknym, można powiedzieć pięknym, pięknie się zaczęło wypełniać jego życie, realizować, bo miał potem najpierw ten koszmar demoniczny, szatan go dręczył, a potem piękny sen anielski. Anioł, który wszystko wyjaśnia, uspokaja, przynosi pokój, nadzieję, wszystko tłumaczy, właśnie pokazuje, umacnia. Wszystko jest jasne. Józef już od tej pory był w jasności, w światłości. I wiemy, że jego życie od tej pory szczególnie było no, niezwykłe, piękne, bo być w domu, w Nazarecie z Synem Bożym, Bogiem samym, który stał się człowiekiem, z jego matką, z Mesjaszem, matką Mesjasza, to na ziemi nie ma większego szczęścia. Więc Józef, można powiedzieć, w pewnym sensie jakby stał się też takim ziemskim aniołem, który nieustannie adorował Jezusa, Syna Bożego, razem z Maryją też. Maryja jaka, jak piękny anioł. A anioł to przecież istota wierna Bogu, miłująca, więc Maryja i Józef byli takimi jakby ziemskimi aniołami. Więc Józef wypełnia wszystko, co mu poleca anioł pański. Zgadza się z tym wszystkim, przyjmuje, wierzy, e, nadaje właśnie po narodzinach e, dzieciątku imię Jezus, przyjmuje Maryję, wziął swoją małżonkę do siebie, wszystko już jeszcze bardziej pokochał Maryję. Ucieszył się tą dobrą nowiną dla niego, że Maryja jest przecież mu wierna i wierna Bogu przede wszystkim. Jest czysta, piękna, nie zgrzeszyła. E, e, Jest wierna Duchowi Świętemu. Więc można sobie wyobrazić, jak z wielką radością, szczęściem, wcześniej z takim bólem, z, takim, z taką udręką odnosił się do Maryi, chociaż nie chciał jej zranić, a teraz tak szczęśliwy, że może przyjąć Maryję, dzieciątko, do siebie, do domu, do serca, właśnie do swoich, do swojego, swojego serca, do swojej duszy, tak duchowo. Jeszcze bardziej pokochał, umiłował Maryję, dzieciątko Jezus. Więc widzimy, że wszystko kończy się wspaniale, cudownie, kiedy wchodzi do akcji, można powiedzieć tak potocznie, anioł wysyłany przez Boga. Więc kiedy przychodzą aniołowie do nas, to słuchajmy aniołów. Oczywiście uważajmy na złych aniołów, czyli na demony, na szatana. Uważajmy, bo tutaj czasami też może gdzieś podejść nas jakiś właśnie zły duch udający anioła światłości. Więc tutaj uważajmy, rozeznawajmy nieustannie, ale kiedy przychodzą aniołowie, zawsze jest spokój, wszystko się wyjaśnia, uspokaja, wycisza, jest piękne. Słuchając aniołów Bożych, idziemy bardzo dobrą drogą, wypełniamy naszą misję, którą Bóg nam wyznaczył, jak Józefowi, jak Maryi. Bo każdy z nas ma misję do wypełnienia w tym świecie, w Kościele. Także będąc tutaj dzisiaj, słuchając, oglądając, jesteś powołany do wypełnienia misji względem Jezusa i Maryi. Ku chwale Ojca Niebieskiego w Duchu Świętym. A więc radujmy się tym, raduj się tym. Niech aniołowie pomogą nam w tym, niech przyjdą jeszcze bardziej wszyscy święci aniołowie i archaniołowie. Wzywajmy ich. Ich jest mnóstwo, miliardy miliardów. Jest niewielka, wielka ilość, jeszcze więcej niż ludzi. Jest tak wielka liczba aniołów. Więc to jest piękny świat anielski, w którym, jak Bóg pozwoli, będziemy w niebie mieli udział, będziemy widzieli naszych braci, przyjaciół, aniołów. Ale teraz są z nami też również. Z nami wielbią Pana, z nami pomagają też, będąc tutaj, słuchać Boga, modlić się. Więc wychwalajmy Boga naszego. Panie, jak wspaniale być przy Tobie, który jesteś Królem Aniołów, który jesteś Królem naszym, który zachęcasz nas, żebyśmy naśladowali aniołów, żebyśmy byli jak ziemscy aniołowie, abyśmy słuchali Twoich aniołów, słuchali słowa, orędzia, dobrą nowinę, którą nam przekazują w imię Twoje. Abyśmy nigdy nie, nie słuchali szatana i demonów i złych ludzi, którzy są pod ich wpływem. Panie, uwielbiamy Ciebie, stworzyłeś tak pięknie aniołów i nas stworzyłeś, abyśmy byli pięknymi w Tobie. Niech święci aniołowie pomogą nam wiernie pełnić wolę Bożą i święty Józef też. I ukochana, umiłowana Maryja.